Lawendzie, jakbyś miała powiedzieć coś osobom początkującym w VTubingu lub chcącym zacząć, to co by to było? Hmm. Przede wszystkim myślę, że nie ma potrzeby inwestowania, bo y, teraz, że tak powiem, wraz z czasem próg, znaczy nie, że próg wejścia, ale można zauważyć, że jest, wiecie, mamy coraz bardziej zaawansowane modele, coraz bardziej zaawansowane redebiuty, wiecie, covery, lore video, animacje. Widać, że jakby coraz więcej zaangażowania, pieniędzy i tak dalej jest w to ładowane i po prostu ta, nie wiem, przyjęło się coś takiego, że teraz, nie wiem, trzeba, żeby w to wejść, to że trzeba od razu nie wiadomo ile inwestować, że trzeba mieć jakiś nie wiadomo jaki model, że trzeba nie wiadomo ile kasy wpakować i tak dalej. I jakby nie, nie jest tak, nie jest tak, więc jak miała powiedzieć osobom, które chcą zacząć albo zaczynają i myślą, że może to być, nie wiem, za drogie, albo że właśnie nie są w stanie po prostu tyle aż rzeczy ogarnąć, właśnie jakichś, wiecie, animowanych scen, coś tam, to jakby żeby się tym nie przejmowały, jakby, nie wiem, streamowanie z P- obrazkiem P N G czy na customizowalnym modelu, który można kupić, kurczę, wiecie, na Etsy za pięćdziesiąt złotych, jest naprawdę okej. I nie liczy się to tak naprawdę. Możesz mieć przecudowny model za dziesiątki tysięcy, ale jeśli po prostu tego nie lubisz i tego nie czujesz, no to, to, to nic ci nie da, nie? Więc możesz mieć, nie wiem, stickmana, ale jeśli po prostu to lubisz i ludzie lubią cię słuchać, to i tak będą, będą cię oglądać. To jest jedna rzecz, więc nie ma co od razu, wiecie, właśnie wchodzić to all in, inwestować nie wiadomo jakie kasy. Jeśli ktoś chce podejść do tego na poważnie, to jako że mamy coraz więcej streamerów, to rozważyłabym pro-, mm, prowadzenie social mediów jako rzecz konieczną, e, bo po prostu jest nas coraz więcej, a tutaj tak jak tutaj padło, że streamerów coraz więcej, a widzów nie. Socjalki, wydaje mi się, jeśli ktoś chce naprawdę w to wejść, ale tak wiecie, wejść, wejść, nie, że tak, wiecie, odpali się, nie wiem, raz na dwa miesiące, for fun, tak też jest okej, ale jeśli ktoś chce faktycznie się wczuć to i zostać w tym na dłużej i wiąże z tym jakąś tam przyszłość czy coś takiego, to uważam, że socjalki to jest totalnie must have, dlatego że nie ma takiego czegoś jak odkrywanie na Twitchu. Twitch jest duży, twórców jest dużo, więc większość osób poznaje się z innych <laughs> źródeł niż z Twitcha, nie?